To jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Raz, dwa, trzy, boom. Dzień dobry, ludziska, z tej strony robotzabijaka. Ze mną dzisiaj jest Enderman, a także...
Mrortix.
No i dzisiaj tak bardziej na elegancko, mrortix troszeczkę dzisiaj się bardziej goły zrobił.
Poczekaj. Poczekajcie, poczekajcie. Tak, o się to. O. Ja się ubieram.
No i...
No.
Gdzie masz kaptur?
Kurde, zapomniałem.
Dobra, bez kaptura, no.
Już tu.
Okej, dobra, długo odcinków nie wrzucałem, bo jak mi się nie chciało. Tak powiem. No, był koniec wakacji, lenistwo i wszystko, i zaczęły się lekcje i po prostu mi się nie chciało, bo te lekcje mnie zdemoralizowały. A, co powiedziałem. No to dzisiaj sobie zagramy, no właśnie, w Block Hunta i może... No, zostaw mnie! Block Hunta i może jeszcze w jakieś inne różne gry. No to widzimy się za chwilę, jak gdzieś wejdziemy. Dzień dobry, ludziska, wróciliśmy i za 4, 3, 2, 1 zaczyna się gra.
To...
Ha, jestem czymś. Ale to nie grałem. A ty szukasz, czy co?
Ta, szukam. Mi się szukanie nie podoba.
Okej. A wy już szukacie?
Ej, ale to mi nawet nie odlicza, żeby tego.
No, spokojnie. Spokojnie jak na wojnie.
A dobra. Ja nie wiem, czy jestem teraz stałym blokiem, czy nie.
Ale ty szukasz, czy się chowasz?
Chowam.
A, to spoko.
A to mi nawet nie odlicza. 5, 4, 3, 2, 1 i to.
O, jestem bezpieczny. Ho, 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 jestem gdzieś sobie w dupie. O, no to na razie się nic nie dzieje. Jak się będzie coś działo, to wrócimy. Co nie?
No.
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 Nie będę się żegnać, bo zaraz się widzimy. Tych pożegnań to by było zbyt dużo. Ale tu nikogo nie ma, to się nic nie dzieje.
No też oczywiście, że coś tam kilet.
Ale kiedyś to była masakra, tutaj coś się działo, a teraz?
Wszystko już.
Nuda.
Na którym drzewie jesteś?
A ty gdzie jesteś?
No ja chodzę ze świnkami.
A.
Jestem... Ja ci to wytłumaczyć, w którym miejscu jestem.
Wypuść fajerwerkę.
Na 3. Raz, dwa, trzy.
I nic. Nie, coś tam wybuchło, jeszcze raz.
Nie widziałeś, nie widać jej? No mam tylko trzy jeszcze. To jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Raz, dwa, trzy, boom.
Wygraliśmy!
No.
No.
No i nic nie stało. A my się dalej... A, bo my dalej... Nie.
Nie nagrywałeś.
Nie, nagrywałem, spokojnie, spokojnie. Ja sobie teraz wezmę... Że dalej będę się chować. Jeszcze jedna rundka i potem w coś innego zagramy. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
4, 3, 2, 1. Bum. No nie, jestem sianem.
Ja też.
Ale ja się zmieniam w coś innego.
Ja też. Ale tak w ogóle to twierdzę, że jak się ktoś chowa, to powinny być widoczne niki, żeby chowający widzieli siebie. No i...
No.
To spami tymi strzałami jakiś gościu. Wow! Trafiłem. Trafiłem. Proszę, nie idź tu, nie idź tu.
Nagrywasz?
No cały czas. W każdej chwili, o każdej porze.
To mamy coś gadać, czy nie?
No, trzeba też gadać.
No to...
Teraz na razie się nic nie dzieje, więc... Ja... No, jak się będzie działo, to będę robił jakieś rzeczy.
O nie, ktoś idzie, ktoś idzie. Nie idź tu, nie idź tu, nie idź tu.
No kurde, ale ten czub.
Ten speed axe nic nie daje.
No prędkość.
No mi nic nie dał.
No bo musisz poczekać, aż się załaduje. Znowu, jak go raz użyłeś. No kurde, dzisiaj też mam małego cela. Jak baba z wesela, ho, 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 śmieszne.
Śmieszne jak ból dupy.
2,5 minuty. <laughs> Jak się zrymowało.
<laughs> Ale czekaj, co ja powiedziałem?
<laughs> Śmieszne jak ból dupy. A ja tak... <laughs> No, jeszcze zostało 2 minuty.
<laughs> Rymy jak z maszyny. Słyszę ból dupy.
Zostały 2 minuty.
Ha, ha, ha. Dobre. Ale jeszcze większy byłby rym, jakbyś powiedział, zostały 2,5 minuty. Też nie wiem, czy to by dało jakiś większy rym.
Co, wyczerpałem swoje te? Zamienne klocki? Więcej zamieniać już nie mogę?
Nie wiem. No, jakieś lagi są może. Bo jak ja nagrywam, to mam duże lagi dosyć.
O nie, o nie, o nie.
Ostrokątne lagi.
Co on miał? Widziałeś?
No nie widziałem właśnie.
Wiesz, co on miał?
<laughs> Nie wiem, co on miał.
On wziął łuk i zaczął jak z karabinu normalnie do mnie.
No to wiem, no jakiś taki... No bo to jest klasa tam jakaś tam. On kupił kurde za kasę. Wyszło SMS-a, a teraz ma kurde konto premium, kurde jakieś i teraz tak się siedzi, no. Trochę nudno dzisiaj będzie, ale... Miał być odcinek z Prop Hunta z Matim. Kurczę, ale...
Nie był.
Ale zrąbałem.
A tutaj się właśnie wychodzi.
Bo wyłączyłem grę, zanim wyłączyłem nagrywanie. I mi się wtedy filmik zepsuł. No i tyle.
Ja jestem na jakimś statku, który szuka, ale... Dobra, szukam.
Ty szukasz?
No. No bo ten gościu z karabinem przyszedł, kurde, i...
A on! On wcześniej był kurą. Zaraz mnie zabije. Zaraz mnie zabije. LOL! Nie, zaraz mnie zabije. LOL! Nie, tak. A już chyba zabił.
Strzały się od każdej świni odbijają.
No bo może to świnia nie jest człowiekiem.
No, to wiem. Żadna świnia nie jest człowiekiem.
Ale...
<laughs> Co?
<laughs> Dobra, nic. A ja przeżyję.
A czym jesteś?
Ja jestem... No wiesz... No dobra, craftingiem jestem, jakby co. Jestem pośrodku mapy, takie... No jestem pośrodku mapy, taka podpowiedź.
A skąd wiesz? A skąd wiesz?
No.
To jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
Wiem. Ha.
Kurde no. Tak dobrze szło.
Haha, żartowałem, byłem nad doniczką i byłem w ogóle blisko statku dosyć. Śmiechłem, ha.
Dobra, co teraz?
No to widzimy się za chwilę na innej grze.
Live.
Dzień dobry, jak ludziska. To moje przywitanie, ha.
Laguje mnie.
Dobra, witajcie, jesteśmy na Turf Warsach. O, jesteś ze mną w drużynie, to spoko. Pewnie już dużo osób wie, na czym to polega, a jeśli nie wie, to ktoś nie wie, no to chodzi tu po prostu o to, żeby zbudować jakieś gunwo i się bronić. I tyle. Jeśli ktoś jest tym gówniarzem, który ma tylko łuk, to może być tylko na czerwonej połowie, a jeśli ktoś ma jeszcze miecz, bo sobie kupił, tak jak ja,
Fajnie mnie nazwałeś.
dzięki, no to ja mogę przechodzić na ich strony. Jest build tam.
A jak sobie wykupiłeś miecz?
Za kasę, kurczę, którą zarobiłem w tych grach.
To ja chyba kasy nie mam.
Gamesy to są, ale tutaj nie będziesz miał.
A czemu ja nie będę miał?
Bo musisz zarobić.
Czemu? A jeśli ja nie umiem zarabiać, to co?
A, zabił mnie gościu, zabił. No i tak właśnie to polega na tym, co ja teraz zrobiłem. No a ty! Nie przewidziałem tego. Zresztą było do przewidzenia. No kurde!
Kurde, belek kartofelek, no.
Za bardzo jestem wystawiony. Powinienem się bardziej schować. What? Kto mnie? Oj, coś będę dzisiaj lamił. Będę lamił.
Będziesz lamą. Odsuń się.
No nie zasłaniaj.
No, to nie zasłon. Nie.
No to jest moje okno.
To sobie zrób.
Strzała, strzała. Dziękuję. Że łaskawie się ktoś pofatygował. Dlaczego stoisz przy moim oknie? Zostaw moje okno w spokoju.
Mhm. Co zrobię swoje okno.
No, to dobrze, zrób sobie swoje okno. Ło, pięknie to poszło. Build time! Ja idę bliżej troszeczkę. No, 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 jakieś tam gówno. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, smoś tam. Będę im niszczył. Okej, ja się już chowam, ja się już chowam.
No wiecie co, jakiś kurde śmieć mi rozwalił.
Do widzenia. Nie będziesz mnie tutaj, ja tu jestem szeryfem w tym mieście.
Dobra, nie dałem miał na hita. Takie usprawiedliwienie. I tak mnie miała na hita. O. No, chodź tu. Oj, lag. Lag. Nieładnie. Masz lagi?
Nie.
O, jest, żyje, żyje. Nie żyje. Żyje?
Mhm.
Przegrywają. Kurde, ciule małe.
No bo my umiemy grać, nie?
Ty, kto mnie... A, bo on pewnie z łuku mnie ktoś wziął. O, build time. No to lecimy tam do nich. Już i tak będzie po nich. Taki rym. Te rymy. No, skończyło się. Jeszcze coś jest. Ty! No, aha, bo tak on jeszcze łuk naciągnął, dobra. No i znowu lag. Okej, zabili mnie. Ale też zabiłem paru osób. Parlewów laulę. No lagi. Najlepiej zwalić na lagi. Ale sami widzicie. Po tej grze już koniec, bo się nie opłaca tak długo nagrywać. Dziękuję. No co? No ale nie mogę przyjść! Pięknie go trafiłem. O, ktoś za mną dostał.
No, jest remis.
Nie wierzę, nie wierzę. Cisną nas teraz. A ty, mały gnojku. A byliśmy tak blisko wygranej.
Wygrywamy.
No wiedziałem, że mnie zabije. Taka cisza, takie skupienie, kiedyś to była większe emocje. Aż mi jest za cicho. Co mnie łukiem będziesz biła? Z łuku się strzela, a nie bije. Nie rozumiesz tego? To nie graj w tą grę. Bo jeszcze wygrasz z nami. Bo jak wygrasz, to wtedy ci zabiję. Dobrze, dobrze, bijcie go. No.
No i przegrywamy.
Lamle, lamle. Dobrze. Tam jakiś mlamle leci. Dlaczego ich nazywam mlamle? Jak mleko, ponieważ są tacy jaśni. My jesteśmy czerwoni. Jakim cudem, jakim cudem, proszę państwa, no jakim?
Oglądałeś Kusima, jak grał w FIFA 15?
Nie. No czy nie wchodź, no. No i wygrali, kurczę. No to żegnam się, do widzenia, pa, pożegnaj się.
No to się żegnam.